Od 2 lat jestem wychowawcą klasy o profilu sportowym. Dzięki zaangażowaniu uczniów, trenerów i nauczycieli oraz współpracy z rodzicami powyższy profil zaowocował zdobyciem wielu sukcesów naukowych i sportowych zarówno na poziomie krajowym, jak i międzynarodowym. Do najlepszych uczniów LO6 i zawodników Juvenii Wrocław należą Kornelia Fietkiewicz i Dominika Bura. Kornelia, mistrzyni Europy w sztafecie z 2019 roku oraz mistrzyni świata w ratownictwie wodnym z 2018 roku. Dominika, stypendystka Rady Ministrów i aktualna studentka Wydziału Lekarskiego na Uniwersytecie Medycznym we Wrocławiu. Jak widać, można połączyć pasję z nauką i jest to możliwe w naszym liceum.
Zdecydowanie tak, były to wspaniałe lata spędzone w tej szkole i na pewno nie zamieniłabym szóstki na żadne inne liceum. Mogłam liczyć na ogromne wsparcie ze strony wszystkich nauczycieli, mojego wychowawcy oraz pani dyrektor, którzy bardzo mnie wspierali i pomagali, abym nadrobiła cały materiał, dzięki czemu mogłam bezproblemowo łączyć naukę ze sportem. Przede wszystkim, aby nie bali się spełniać swoich marzeń i obowiązków szkolnych, ponieważ wszystko da się osiągnąć.
Drodzy pływacy klas ósmych, szanowni rodzice i opiekunowie, za moment staniecie przed dylematem, czy i gdzie kontynuować swoją karierę sportową. Doświadczone grono pedagogiczne VI Liceum we Wrocławiu, profesjonalna kadra trenerska klubu sportowego MKS Juvenia Wrocław oraz nowoczesne obiekty Wrocławskiego Centrum Treningowego Spartan to wszystko tworzy klimat, w którym będziecie mogli realizować swoje sportowe marzenia. Tak więc podejmijcie właściwą decyzję. Od września walczymy razem. Zapraszamy.